Witam wszystkich serdecznie z kronikarskiego obowiązku. Badajmy, co u chłopaków na budowie. Zobaczcie, jak, jak te drzewa zaczęły zasłaniać tą budowę. Po tej porze deszczowej drzewa to nieźle wyskoczyły do góry. Nie widać. Coś tam wałkują, coś tam e, budują, coś tam malują. Tam obok, obok też zrobiła się jakaś mała budowa. Coś tam spawają. No, bardzo mocny dach, chyba taki przeciwtajfunowy. Przeciwtajfunowy ten daszek. A zobaczcie, tam widać góry z tyłu i takie niebo. Piękna pogoda, temperatura bardzo fajna do chodzenia. Dlatego dzisiaj nie idę, nie idę drepcić na siłowni, pędzę sobie zrobić rundkę w koło, w koło, w koło osiedla. Zobaczcie, wilgotność mała, temperatura jakieś dwadzieścia osiem stopni i takie niebo w Dżakarcie to rzadkość. Poza tym wlewało dosyć często po nocach, to padało nieźle, także u sąsiadów, u sąsiadów spokój. O, zobaczcie jeszcze raz panoramę, chociaż tą panoramę już znacie. Także nie przedłużam, pędzę w koło osiedla, zobaczymy co nowego. O, pójdziemy zobaczyć do sklepiku, bo sklepik już jest oddany w ręce właściciela. Jak te krzaki ładnie wyglądają i te drzewa po tych, po tych deszczach. Dawno mnie nie było na zewnątrz. W każdym, <laughs> na zewnątrz, no byłem, ale przejeżdżałem taksówką, a teraz idę się przejść w koło osiedla, idę zobaczyć. Obadamy, co się będzie działo. Obadamy, co się będzie działo. Słońce daje. Chyba będę musiał sobie czapusię jakąś założyć, bo zrobi mi tego siwego łba nie, nie po tego.
No, mnie potelepało. Sobie idę po mojej ulicy, ale dawno mnie tutaj nie widzieli. Dzisiaj sobota, myją auta. Hello, boy. O, chłopaki już krzyczą. Da dawno mnie nie widzieli, to dawno mnie nie widzieli. Bo już teraz tutaj nie łażę, bo nie ma potrzeby, żeby iść do sklepiku, to już tutaj nie łażę. Woskują. Ładna smród, a z tego, z tych śmieci. Hello, boss! <laughs> Wszyscy mnie tu znają i kiwają. Fajnie tak, jak cię wszyscy znają. Czuję się, jakbym szedł tutaj po jakiejś chorobie, albo jakby ludzie, ludzie tak kiwają, jakbym, zaraz opowiem, jakby mnie tutaj nie było z jakiś czas z powodu, z powodu choroby, albo z jakbym z więzienia wyszedł, nie? Badamy, czy sklepik otwarty. Nie, nie jest sklepik otwarty, ale tam widziałem kiedyś, że coś tam grzebali. My idziemy dzisiaj, robimy duże kółko. Energię mam. A jeszcze nikt nic nie działa. Hello, boss.
Are you okay?
I smoking again.
Yeah.
A, ten cały czas tylko pali i pali papierosy. <laughs> Pali. Polandia.
Oh,
Cały czas tylko pali, pali. Roko.
Ayolah.
<laughs> See you guys. Droga zamknięta. Ciekawe, co tu będzie się działo, nie? Ta droga to jest często zamykana. Musiałem ubrać czap, czopkę. <coughs> Musiałem ubrać czopkę. Dobrze, że się przedarłem przez te spaliny. Zobaczcie, co tu się podziało. Co tu się będzie budowało. Nie wiem, to są rusztowania, tam już, ale to szybko poszło. Ja pamiętam, jak oni tu pale wbijali, bo to wszystko jest robione, to wszystko jest robione na, na palach, wiecie? To nie jest wykopany tylko fundament i wylany fundament, to normalnie było wszystko palowane. Była taka maszyna, na którymś z filmików jest, na którymś z filmików jest, jak, jak wbijają tutaj i palują całe. Możemy przejść na tą stronę, bo tu nic nie jeździ. O, o, chłopaki już tam się cieszą. Zobaczcie, siedzą, tylko mnie zobaczyli, że dokumentuję. Hey guys! O, patrzcie, widzicie? Kimi? No, to co mogą powiedzieć, to ok albo hi mister. Także dokumentacji kronikarskiej e, krom, dokumentacji kronikarskiej nadszedł czas. Ten, kto śledzi moje filmiki, to wie, że tutaj była taka wielka, wielka łąka z wielkim stawem, w którym sobie żyły tilapki. A tu druga część tego budowiska. Druga część trochę wapna, jakby ktoś chciał do stawku. Nie, to nie jest wapno, to jest... Oni tutaj e, dosypują tego do cementu, ale nie powiem wam dokładnie, co to jest.
Bo tutaj ten piasek, co widzicie, ten szary piasek, to on, ten piasek już jest z cementem, a oni jeszcze w zależności od tego, jakiej potrzebują tego, to dosypują. Dosypują jeszcze cementu, ale to jest normalnie piasek, piasek z cementem i on sobie tak leży. Tak sobie leży i go zużywają. Tutaj jest kolejna część, ale osiedle potężne. Masakra. Patrzcie, jak te drzewka. Ten jak ten gościu, ale jaszczur tam biegł z tyłu. Patrzcie, jak te drzewa odbiły. Widzicie, ten gościu chodził tutaj z tym, o, to, gdzie ten jaszczur? Na drzewo uciekł. Zobaczcie, jak te drzewa ładnie, ładnie odbiły, nie? Żeby nie te samochody tutaj, to to tak ten zapach tutaj z tych, z, może nie z tych drzew, ale zapach tutaj z tych, z tych sitowi tam z tyłu. To jest taki fajny, taki latem, tak jak latem po deszczu. Zobaczcie, drzewa ładnie, ładnie odbiły. Gościu chodził, butelką podlewał. Oczywiście nabijam się, bo tutaj całe beczkowozy przyjeżdżały. A ten gościu z tymi, nie wiem co on robił, ale podlewał normalnie z butelki. Cały szpaler drzewek. Po drodze zobaczymy, czy wszystkie, czy wszystkie się przyjęły. Nie wolno tutaj palić. Nie wiem, dlaczego tu jest zakaz palenia. Czy to jest zagrożenie pożarowe. Tam kiedyś było wszystko, e, kiedyś tam był taki busz jak teraz, widzicie? Ale prawdopodobnie tutaj też, też będzie budowlanka. O, taksówka tu taka jecha. Taksu-, tam będzie też pewno coś wybudowane z widokiem na, na szpital. No ale to... A, widzę, że wszystkie drzewka się przyjęły. Tutaj zobaczcie tam jakie, jakie ładne ro-, rosną takie. To taka... Wygląda taka jak dżungla. Amazońska dżungla, no nie? A, odpychamy się, odpychamy się dalej. Zobaczymy co. Może jakiegoś śpioszka, śpioszka złapiemy. Patrzcie na te chmury, jakie fajne, jakie fajne niebo z takimi chmurkami, nie? I wiaterek taki przyjemny, <coughs> chłodnawy. Jakiś kaszel mi się robi. Zelinka jakiegoś wirusa przy, przywlekła, bo, bo coś ma z gardłem i ja też mam z gardłem. A co tu się odbywa? Tam krzyczą, chłopaki krzyczą. Normalnie jak jakaś armia. Normalnie jakby jakaś armia to była. A, jakiś bazarek zrobili.
Kolor verse. Pasar Kol. No to czyli pasar to jest e, I'm a, e, po naszemu bazar, ryneczek. Można sobie iść i kupić. Tu widzę, że można sobie, no nie wiem, czy ciuchy przynieść nawet dla kogoś. To co u nas, to co u nas jest normalne i się robi, tak na przykład jak, e, jak są te śmietniki do, dla ciuchów. Jak są te śmietniki na przykład e, dla ciuchów, nie? Do ciuchów ludzie przynoszą, wrzucają te ciuchy, czy, czy tam jakieś inne sprzęty. No i oczywiście jedzenie też, nie? E, no i tam jakiś gościu robi tam z tego materiał. E, wrzucają ciuchy, co teraz ci, co przyjeżdżają doktorzy, doktorzy z zagranicy, co przyjeżdżają, to teraz tam grzebią i wszystko wynoszą, nie? Tak, tutaj tego, tutaj tego nie ma, bo te ubranka to z rodziny na rodzinę przechodzą, wiecie, no siostra, siostrze, ja wiem jak Zelo, to z tych, co wyrośnie, no to wysyła tam na wieś, <laughs> wyrośnie, wysyła tam na wieś. Nie myślcie, że wszerz, nie, nie. To, to co na przykład już jej się nie podoba, w czym nie chodzi, bo kobiety tak mają, ja to chodzę, dopóki się nie zedrą, a kobiety chodzą, dopóki się za, nie przestanie podobać. No i tak chcę wam powiedzieć i w końcu, o, i mówię, że nie ma, że dlatego nie ma tutaj takich, nie ma tutaj takich e, nie śmietników, może kontenerów, kontenerów na te różne, na te różne ciuchy, wiecie. Nigdzie nie widziałem, nawet nie widziałem, rzadko kiedy widzę kon-, no, kontenery na śmieci, także. Dobra, idziemy, idziemy dalej, tu jest moja ruchliwa ulica. To chwilę nie będziemy się widzieli. Tutaj chciałem wam pokazać, zobaczcie jaki, jaki wóz tam stoi za tymi kratami. Kojarzycie, co to za wóz? Nikogo nie ma, nie wiem jak to sprawdzić tą markę. Ale czasami właśnie takie można znaleźć, e, zabytki jakieś można znaleźć gdzieś, jak się chodzi po takich kątach. A tam są chłopaki. Można znaleźć jakieś takie właśnie zabytki gdzieś po kątach.